Rajd Baja Poland 2013 zakończył się wielkim sukcesem tych, na których stawiano najmniej. Marek Dąbrowski i Jacek Czachor, którzy rajd traktowali tylko szkoleniowo, niespodziewanie zajęli w nim drugie miejsce.
Uczymy się cały czas, dlatego że na wiosnę zaczęliśmy jeździć, tak? A te zawody mieliśmy trochę rezerwę do startu tutaj, bo nie wiedzieliśmy, jak nam wyjdzie. Tutaj preferowani są bardziej zawodnicy z WRC, z rajdów płaskich, a my praktycznie byliśmy <laughs> motocykliści, więc tutaj mogliśmy dostać niezłe baty, ale jednak ta taka stabilność w jeździe nam pomogła.
Marek po prostu płynnie jechał, właściwie popełniliśmy na tych zawodach może dwa błędy takie na 5-10 sekund. Czyli na całych zawodach popełniliśmy błędy na 20 sekund. Chcielibyśmy bardzo tak jechać na Dakarze.
Po sukcesie na rajdzie Silk Way debiutujący w aucie w tym sezonie Polacy po raz kolejny dowiedli, że na Dakar nie wybierają się jedynie po naukę.
Ten trening na pewno pomoże w Dakarze w takim jechaniu w lepszej grupie, a lepsza grupa to jest mniejszy kurz.
Straty z poprzedniego dnia dzielnie odrabiał Adam Małysz.
Rajd bardzo fajny, trudny bardzo, bardzo trudne kolejne odcinki ze względu na to, że już były bardzo wyjechane kolejne.
Polak poprawił się o dwa oczka, zajmując ostatecznie czwartą pozycję. Po raz pierwszy na rajdzie pojawiła się żona kierowcy.
Jest to mój debiut tutaj, ale bardzo mi się podoba, są zupełnie inne emocje i wspaniała zabawa tak samo.
Rajd wygrał Rosjanin Aleksandr Żełudow.